Jakieś intro?
No.
Jakieś intro?
Jakieś siemano, coś tam, le, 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 pierdolenie.
Yo! Ho, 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 ho!
Yo, yo, yo!
Yo, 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 yo! O ty, to jest dobre!
Nie, ale
Yo, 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 yo! Skoro są święta, trzeba zrobić świątecznego, specjalnego odcinka. I dzisiaj będziemy mówić o ciekawych rzeczach, których pewnie nie wiedzieliście o świętach i o których zaraz oczywiście się dowiecie. Więc jedziemy z tymi reniferami. Patatataj.
Ho, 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 ho!
Święta potrafią zmienić wszystko i wszystkich. Od y, ludzi w centrach handlowych w krwiożerce w bestie, po żołnierzy na wojnie na przykład pierwszej, tak jak było to w tysiąc dziewięćset czternastym, w miłych, przyjaznych, radujących się żołnierzy, tak jak zrobili Niemcy, biegnąc do Brytyjczyków, krzycząc Wesołych świąt! Tylko bardziej z niemieckim akcentem i po angielsku. I wtedy się wszyscy radowali, tańczyli, pili, dzielili się papierosami, a potem wrócili do wojny.
Ho, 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 ho!
Wiedzieliście, że w Bostonie kiedyś, w latach tam tysiąc sześćset coś, można było dostać mandat za okazywanie radości świątecznej, wiecie, Merry Christmas, te sprawy. Wyglądało to mniej więcej tak. Merry Christmas! Everyone! Fuck the police! Stój!
Ho, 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 ho!
Wiecie, kto dał sanie i renifery świętemu Mikołajowi? Ten sam twórca, który stworzył Jeźdźca bez głowy. Nazywał się Washington Irving. W jednej ze swoich książek opisał, że widzi go, który na niebie mknie, mknie, widzi go na niebie mknącego po niebiosach. W jego sanie zaprzęgnięte w renifery. Ta, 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 ta.
Ho, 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 ho!
Każdy z nas zna Rudolfa Czerwononosego renifera.
Nasz Rudolf lśniący nos.
Lecz nie każdy zna jego smutną historię. I nie mówię o historii z filmu. Mówię o tym, że został stworzony na potrzeby marketingowe w centrach handlowych. Cóż takie życie Ameryka.
Ho, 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 ho!
Z powodu tego, że Tost Show bez NASA jest jak Mikołaj bez dzwonka, to mam news o kosmosie. W sześćdziesiątym piątym astronauci z kosmicznej stacji w kosmosie, lub gdzie indziej, nadali komunikat do Canaveral we Florydzie, że widzą niezidentyfikowany obiekt latający, który leci w ich stronę. Po chwili ciszy zaczęły grać dzwonki i na harmonijce była odgrywana typowa amerykańska kolenda. Do tej pory te dzwonki i harmonika są w Muzeum Kosmosu i Astronautyki w Ameryce.
Ho, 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 ho!
Przed narodzinami Chrystusa ludy germańskie wieszały na wiecznie zielonych drzewkach iglastych zazwyczaj świeczki albo różne ozdoby, żeby oświetlić sobie drogę nocą. I to przetrwało, jak widzimy, do tej pory, gdyż w pierwsze choinki pojawiły się w Strasburgu w siedemnastym wieku, potem pojechały do Pensylwanii i się tam rozrosły, a potem w tam tysiąc osiemset czterdziestym pojawiły się w Anglii na dworze królewskim i są aż po dziś!
Ho, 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 ho!
Wiecie, co jest najczęściej czynione w święta w filmach, w opowiastkach, w komiksach, w bajkach i we wszystkich takich wizualizacjach, które dzieci nasze oglądają i się przez to stresują? Jest to kradzież świąt. Jest to porywanie świętego Mikołaja, ewentualnie jakichś pobocznych reniferów, bez których nie mogą odbyć się święta, albo strajk elfów. To się zaczyna robić jakąś taką masową, masowy sport światowy, gdzie po prostu wszyscy siedzą przed telewizorami i o nie, teraz on ukradnie święta. Czy tym razem ukradną? Czy może znowu im zostanie to przeszkodzone? Mniej więcej tak to wygląda, bo <laughs> inaczej byśmy tego nie oglądali.
Ho, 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 ho!
Ja wam świąt y, nie ukradnę, ani nie porwę świętego Mikołaja, nie mam na to pleców. Ale mogę wam życzyć wszystkiego najlepszego w okazji świąt, zarąbistych giftów i w ogóle mega atmosfery. A, i przestroga, uważajcie na świętych Mikołajów y, z dzwonkiem, krzyczących dawaj pieniądze!
Give me money!
Bo to nie są święci Mikołajowie. <laughs> Na razie. Jestem elfem. Ho, ho, ho!